Obchody Światowego Dnia Chorego w Kielcach zgromadziły 11 lutego 2015 roku w hali Legionów cierpiących w wyniku różnych chorób, ich opiekunów, kapłanów, wiernych z parafii Miejsca pod wezwaniem Chrystusa Króla i przedstawicieli władz samorządowych i państwowych. Trwające blisko 5 godzin spotkanie modlitewne podzielone było na części dające możliwość zaangażowania się w nie uczestników, tym bardziej, że jego przebieg był tłumaczony na język migowy. Ważnym elementem zgromadzenia wiernych był udział w nim symboli Światowych Dni Młodzieży, peregrynujących w tych dniach po diecezji kieleckiej. Organizatorzy spotkania umożliwili wiernym uczestnictwo w sakramencie pojednania i pokuty.
Ojciec Święty Franciszek w orędziu na dzisiejszy dzień, na Światowy Dzień Chorego, zaproponował rozważanie nad słowami z Księgi Hioba. Niewidomemu byłem oczami, chromemu byłem stopami. Jakby zapraszając nas do tego, byśmy podejmowali posługę wobec chorych, mówiąc, że czas poświęcony osobom chorym jest czasem świętym. Dlatego bardzo się cieszę z obecności tych wszystkich, którzy posługują chorym, wolontariuszy, duszpasterzy, opiekunów, ale także rodziny, bo wiem, że tutaj przyprowadziliście swoich najbliższych. To jest realizacja tego wezwania Ojca Świętego Franciszka.
Wprowadzeniem do obchodów Światowego Dnia Chorego była koronka do Miłosierdzia Bożego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam wszystkich. Dziękuję, że przybyliście. Mamy teraz godzinę 15:05, a więc jest to godzina miłosierdzia. Każdego dnia staramy się o tej porze modlić się koronką do miłosierdzia Bożego czy inną modlitwą. Serce moje jest miłosierdziem samym. Z tego morza miłosierdzia rozlewają się łaski na świat cały.
Żadna dusza, która się do mnie zbliżyła, nie odeszła bez pociech. Wszelka nędza tonie w moim miłosierdziu, a wszelka łaska tryska z tego źródła. Módl się, ile możesz. Prędzej niebo i ziemia obróciłyby się w nicość, aniżeliby duszę ufającą nie ogarnęło miłosierdzie moje. Dusze, które odmawiać będą tę koronkę, miłosierdzie moje ogarnie w życiu, a szczególnie w śmierci godzinie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Poszczególne dziesiątki i koronki będą poprzedzone tekstami z dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Ofiarujemy tę naszą modlitwę w intencji młodzieży, w intencji Światowych Dni Młodzieży, w intencji nas tu wszystkich zgromadzonych.
O trzeciej godzinie błagaj mojego miłosierdzia, szczególnie dla grzeszników i choć krótki moment, zagłębiaj się w mojej męce, szczególnie w moim opuszczeniu w chwili konania. Jest to godzina wielkiego miłosierdzia dla świata całego. Pozwól się wnikać w mój śmiertelny smutek. W tej godzinie nie odmówię duszy niczego, która mnie prosi przez mękę moją. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Za grzechy nasze. Dla Jego bolesnej męki,
O Jezu, na krzyżu rozpięty, błagam Cię, udziel mi łaski, abym zawsze i wszędzie we wszystkim wiernie spełniała najświętszą wolę Ojca Twego. A kiedy ta wola Boża wydawać mi się będzie ciężka i trudna do spełnienia, to wtenczas błagam Ciebie, Jezu, niechaj z ran Twoich spłynie mi siła i moc, a usta moje niech powtarzają: stań się wola Twoja, Panie. O Zbawicielu świata, miłośniku ludzkiego zbawienia, który w tak strasznej boleści, katuszy zapominasz o sobie, a myślisz o dusz zbawieniu. Jezu najlitościwszy, udziel mi łaski zapomnienia o sobie, abym cała żyła dla dusz, pomagając Ci w dziele zbawienia, według najświętszej woli Ojca Twego.
Przyzwajmy jeszcze świętych, którzy szczególnie zasłużyli się w szerzeniu kultu miłosierdzia Bożego. Święta Faustyno Kowalska, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, błogosławiony Michale Sopoćko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję za dar tej wspólnej modlitwy.
Uwielbiam imię Twoje, Panie, wywyższam Cię i daję Ci hołd.
Zgromadzeni w hali Legionów z uwagą oglądali zmagania niepełnosprawnych koszykarzy i pantomimę w wykonaniu głuchoniemych artystów z Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach.
Głównym punktem spotkania była Eucharystia sprawowana pod przewodnictwem biskupa kieleckiego Jana Piotrowskiego z udziałem biskupa Mariana Florczyka i kapłanów diecezjalnych, w czasie której umożliwiono otrzymanie sakramentu namaszczenia chorych. W homilii wygłoszonej do wiernych biskup ordynariusz podkreślił znaczenie wiary w znoszeniu cierpienia wywołanego różnymi chorobami.
Nasze zgromadzenie eucharystyczne wpisuje się w trwającą od blisko 2 tygodni peregrynację symboli Światowych Dni Młodzieży, jak również dzisiejsze liturgiczne wspomnienie Matki Bożej z Lourdes, a ten dzień po raz kolejny jest Światowym Dniem Modlitwy w intencji chorych. Pozostaje nieznana i zawsze taką będzie tajemnica osobistych spotkań z krzyżem oraz z ikoną Salus Populi Romani. Kluczem, a nawet czymś więcej, powiedzmy drogą do spotkania człowieka z Bogiem jest łaska wiary, jaką otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Jeśli ona żyje w człowieku, otwiera mu drogę i towarzyszy ludzkiemu życiu, ku Bogu, ku wieczności. I dlatego wiara wiąże się ze słuchaniem. Ale zapytajmy siebie, czy słyszymy ten Boży głos? Bracia i siostry, drodzy chorzy zgromadzeni w hali Legionów, ale także i wy pozostający poza naszą wspólnotą modlitwy, w waszych kościołach parafialnych, domach, szpitalach, domach opieki i w różnych sytuacjach cierpienia, osamotnienia i choroby. Niech słowo dzisiejszej liturgii otwiera nam horyzonty na Boże widzenie świata, cierpienia i choroby.
To, co nas trapi, nie jest nowością, ponieważ ból, choroby i cierpienie towarzyszą człowiekowi od zawsze. Ulga i pociecha w chorobie rodzi się z ufnej modlitwy wstawienniczej, o której zapewnia nas święty Jakub Apostoł. W nieszczęściu, którego nikt z nas nie pragnie, należy się modlić. Nie tracić życiowej radości, jak podpowiada nam apostoł, nawet śpiewać hymny Bogu. Modlitwa w chorobie oraz sakramentalne namaszczenie dla człowieka pełnego wiary będą ratunkiem, a Pan go podźwignie, nawet jeśli popełnił grzechy, bo te będą odpuszczone. Bracia i siostry, Jezus Chrystus dokonał licznych uzdrowień, ale każde z nich poprzedził swoją modlitwą i pytaniem o wiarę. Czy wierzysz? Dziś w obecności krzyża oraz ikony Maryi Bóg pyta nie tylko chorych, ale każdego z nas, opiekunów i rodziny, kapłanów i osoby konsekrowane, personel medyczny i wolontariuszy. Czy wierzycie i modlicie się wzajemnie za siebie? Bez wiary i modlitwy choroba staje się duchowym, a nawet fizycznym gułagiem osamotnienia, bólu i rozpaczy. Miłość wobec chorych potrzebuje czasu, ponieważ zawsze i wszędzie, w każdej kulturze, w każdej szerokości geograficznej czas jest najcenniejszym darem. I ta właśnie odpowiedź miłości na dramat ludzkiego cierpienia, zwłaszcza cierpienia niezawinionego, pozostaje na zawsze wpisana w ciało Chrystusa zmartwychwstałego, w Jego chwalebne rany, które są zgorszeniem dla wiary i pytaniem, czy Bóg mógł cierpieć dla ludzi? Ale właśnie męka Jezusa jest sprawdzianem dla naszej własnej wiary. Wtedy nie tylko chory, ale i zdrowy widzi coś więcej. Nie tylko swoje ciało, które go ogranicza, ale dostrzega też swoją duszę, która czyni go stworzonym do wieczności i podobnym do samego Boga.
Bracia i siostry, z taką dojrzałą wiarą, z naszymi braćmi w chorobie i cierpieniu, samotności i opuszczeniu módlmy się, aby Maryja, Matka Jezusa, którą nazywamy uzdrowieniem chorych i pocieszycielką strapionych, wypraszała nam mądrość serca, a chorym nowe widzenie swoich doświadczeń, które dla Boga nigdy nie pozostają bezużyteczne. Bo przecież nie wszystko rozumiemy, ale wierząc, rozumiemy więcej. Amen.
Po Eucharystii uczestnicy spotkania modlitewnego adorowali symbole Światowych Dni Młodzieży, krzyż Światowych Dni Młodzieży i ikonę Matki Bożej Salus Populi Romani z Bazyliki Santa Maria Maggiore w Rzymie. Oprawę muzyczną całego zgromadzenia sprawował chór młodzieżowy wraz z zespołami muzycznymi.